Jak się pewnie domyślacie, aby stworzyć jakiś montaż czy kolaż, należy właśnie stosować przejścia tonalne na masce. Zaraz zobaczycie, jak można zrobić prosty montaż dwóch zdjęć. Oczywiście najlepiej byłoby, jakby zdjęcia były jednakowej wielkości. Przenoszę zatem jedno zdjęcie do drugiego. Tworzę maskę warstwy na tej warstwie powyżej tła, a następnie dodaję gradient od białego do czarnego. Jeżeli chcemy, żeby gradient był w linii poziomej, należy przytrzymać Shift. Widzicie, powstaje takie łagodne przejście pomiędzy dwoma zdjęciami. Jednak w tym przypadku jedno zdjęcie jest kolorowe, drugie jest czarno-białe, a zatem należy jeszcze zmienić tryb mieszania warstw. Najlepszy w tym przypadku będzie tryb ściemnianie liniowe. Zresztą możecie zobaczyć, jak wygląda z innymi trybami. Tak jak mówiłam, w tym przypadku ten tryb wygląda najlepiej, ale żeby jeszcze wzmocnić efekt, można skopiować tą warstwę. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ta część zdjęcia pozostała czarno-biała. Dodam zatem nową warstwę korekcyjną barwa nasycenie i zmniejszę nasycenie do minus 100. Teraz za pomocą gradientu zrobię przejście tonalne z jednej strony na drugą. W ten oto sposób uzyskaliśmy prosty montaż dwóch zdjęć. Jak widzicie, wszystko opiera się na pracy na maskach i przejściach tonalnych pomiędzy nimi.